No ja myślę, że tu będzie się działo.
Ja widzę, że nawet nie muszę przypominać, że w scenariuszu naszej dzisiejszej gali to był właśnie ten moment, gdzie bijemy duże brawa. Ring wolny. Runda pierwsza.
Runda pierwsza w czerwonym komplecie. Wojda Krzysztof w czarnej koszulce i niebieskich rękawicach. I Jegierczyk Łukasz. Kategoria wagowa plus 91 kg. Dobrze, akcję tutaj zaczyna Krzysztof Wojda lewym prostym. Łukasz Jegierczyk również nie chce mu być dłużny. Szybszy, szybszy mi się wydaje być Krzysztof Wojda. Troszkę teraz zbyt nisko głowa. Napiera, napiera Jegierczyk. A sprytnie Wojda wykaraskał się z opresji. No teraz tylko centymetry brakowało, żeby Jegierczyk naprawdę ulokował bardzo mocny cios na głowie Krzysztofa Wojdy. Dobry blok przed prawym prostym w wykonaniu Jegierczyka.
Pierwsza runda tego pojedynku za nami.
No takie nietypowe zakończenie pierwszej rundy.
Proszę Państwa, przypomnę, że rękawice krzyżują Krzysztof Wojda i Łukasz Jegierczyk, obaj ZKB Boks Zabrze.
Sędzia prosił czas, troszkę tutaj sędzia czasowy.
W następnej walce w kategorii wagowej do 75 kg rękawice skrzyżują Witalij Atamańczuk, Ukraina, narożnik czerwony, Red Corner oraz Robert Lechman, ZKB Boks Zabrze, narożnik niebieski, Blue Corner.
Chyba nie do końca.
Second round, ring wolny.
Krzysiu, dajemy go!
Second round, runda druga.
Dawaj, Krzysiu! Czekaj, jeszcze nie patrz. Nie daj się, Krzysiu, garda, garda! Krzysiu, garda! Garda trzymaj!
No widownia w komplecie tutaj skupiona na naprawdę dopingu swoich faworytów.
Oddaj, oddaj, Krzysiu, oddaj! Oddaj mu! Dawaj go dobrze, dawaj go dobrze, dawaj!
No nie ukrywam tutaj, że bardzo jestem pozytywnie zaskoczony dobrą pracą
Ej, nie pozwól się! Dawaj go Krzysiu, góra, ręce w górze!
gardy u Jegierczyka, ale ładna akcja Wojdy.
Dobrze, dawaj go, dawaj! Lewa ręka w górze! Dawaj go! Ej!
Dobry prawy hak na dół Jegierczyka.
Dobrze, dobrze, dobrze! Podchodzisz, jedna cofa! Jedna cofa! Bierz go! Krzychu! Krzychu! Nie daj się! Teraz! Dobrze, brawo! Krzychu! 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 Dawaj, dawaj go, dawaj! Teraz! Dobrze, dobrze!
No strzela, strzela Jegierczyk tym prawym prostym.
Dajesz go! Dawaj go!
Tylko jeszcze z celnością jest nie do końca ok.
Krzychu, teraz, teraz, dobrze! Dobrze było! Dobrze!
Dobrze! Bierz go teraz, dawaj go, Krzychu! Dawaj go do końca, dawaj go! Dobrze! Krzychu! Dawaj go, dawaj go! Dawaj go! Jedna copa, jedna copa! Nie, dobrze, dobrze, dobrze! Brawo ty! Bierz go, Krzychu! Dobrze, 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 Krzychu! Bierz go! Dobrze, dobrze! Nie daj się mu!
Zaczyna Wojda tutaj troszeczkę przełamywać Jegierczyka, ale
Dobrze, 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 dobrze!
dalej obrona Jegierczyka jest naprawdę bardzo skuteczna, chociaż tutaj wizualnie to wygląda na dużą przewagę Wojdy.
Dobrze, Krzychu! Teraz dawaj! Scena jest, broda, broda mogą być. Nie, o kurwa, ty nie daj się, Krzysiu! Dobrze, dobrze, dobrze! Brawo!
Kolejne starcie tego pojedynku za nami, proszę Państwa.
Jeszcze runda trzecia przed nami, no bardzo ekspresyjnego i męskiego pojedynku dwóch Zabrzan. Przypomnę, w narożniku czerwonym Krzysztof Wojda, w narożniku niebieskim
Przypomnę, że w następnej walce dojdzie do zmiany obsady sędziowskiej. W ringu pojedynek poprowadzi arbiter Artur Falkiewicz.
jego rywalem jest Łukasz Jegierczyk.
Punktować będą sędziowie Elma Laskierow, Aleksandra Lipowska, Tomasz Kowalik.
Kategoria wagowa plus 91 kg.
Czas Rafał Szramowski. Lekarz zawodów proszony jest o zajęcie stanowiska przy sędzim głównym. Seconds out, third round. Ring wolny, runda trzecia.
Ty, o!
Dobra akcja Wojdy. Lewy na górę, prawy na dół.
Tylko mu oddaj, tylko mu oddaj! Krzysiu, dawaj! No brawo, brawo! Brawo, dobra Krzysiu, dawaj go,
No naprawdę tutaj przygotowanie Krzysztofa Wojdy należy podziwiać.
Nie daj się Ruskowi! Co tam jakiś Rusek rzucił, daj dobrze, dobrze!
Obydwaj panowie na pewno nie są pierwszej młodości, ale ile tu ambicji, ile woli walki z jednej i z drugiej strony na pewno państwo widzą.
O nie, oddaj mu, oddaj mu! Bierz go! No, nie pozwól se! Dawaj, nie daj się mu teraz! Dawaj go!
Dobry prawy hak na dół w wykonaniu Wojdy.
Garda, Krzysiu, ręka w górę!
Nie da, nie da.
Rewanżuje się również prawym hakiem Jegierczyk.
Bez czasu. Dychnij chwilę, dychnij, dychnij. Dawaj go, dawaj! Teraz! Dawaj go! Dawaj go z tyłu! Dawaj go! Bierz go! Jest twój! Dawaj go! Jeszcze, jeszcze, dobrze! Brawo!
Kapitalne prawe haki Wojdy.
Dawaj go! Dawaj! Dawaj go!
No Wojda rozgorzała na całego.
Tyłu! Dajesz! Dawaj Krzysiu, dobrze! Dawaj go! Dawaj!
Próbuje złamać Wojda swojego rywala.
Dawaj Krzysiu! Nie dobrze! Dawaj go! Dawaj go, Krzysiu!
Ten jednak bardzo szczelnie za podwójną gardą przyjmuje wszystkie razy.
Brawo! Dawaj go! Dawaj go! Nie ma siły, dawaj go! Krzysiu, jesteś lepszy, dajesz!
I w tych krótkich przerwach odpoczynku również Łukasz Jegierczyk stara się zrewanżować swojemu rywalowi, jak to widzieli Państwo przed chwileczką.
Dawaj, dobrze!
Dobry lewy sierpowy Jegierczyka.
Dawaj go, dobrze!
Prawy hak z dołu celny i prawy sierpowy Wojdy.
Dawaj go, moment! Mordę, broda, broda, broda! Broda, dawaj! Kurwa! Dobrze, brawo! Było, jest! Dajesz! Dawaj go! Dawaj, Krzysiu! Dajesz! Dawaj, Krzysiu, dajesz! Teraz! Bij go, bij! Bij! Krzysiu, bij! Bij! Bij go, bij! Dawaj, ostatnie sekundy, Krzysiu! Dawaj go, lejesz! Lej! Lej go! Lej! Dawaj! Dawaj go, brawo! Dawaj go! Dawaj, bij!
No tutaj nie ma chwili odpoczynku, to z jednej, to z drugiej strony akcja.
Krzysiu, dawaj, dawaj, dawaj! Dobrze, brawo! Brawo, bijesz! Brawo!
I koniec pojedynku.
Dziękujemy zawodnikom za walkę, proszę Państwa. Krzysztof Wojda, Łukasz Jegierczyk, obaj ZKB Boks Zabrze.
Brawo!
Szanowni Państwo, takie pojedynki, taką ekspresję i taki doping tylko może być na kopalni Guido na poziomie 320 metrów.
Za chwilę poznamy zwycięzcę tej walki.
Jesteśmy, tak jak mówię, 320 metrów pod ziemią, a kondycji, jak tutaj również można było zauważyć, i jednemu, i drugiemu na pewno wystarczyło.
Pan doktor Krzysztof Onaczyszyn proszony jest do sędziego głównego. Pan doktor Krzysztof Onaczyszyn proszony do stanowiska sędziego głównego.
A teraz przyjacielska dyskusja między bohaterami przed chwilą zakończonego pojedynku. Czekamy na werdykt sędziowski.
Zapraszamy zawodników do sędziego ringowego. Proszę Państwa, za chwilę oficjalny werdykt tej walki, ale zanim go ogłoszę, właśnie te brawa należą się obu.
1, 1.
Panie i panowie, w zakończonym przed chwilą pojedynku jednogłośnie na punkty zwyciężył one on points by unanimous decision the red corner Krzysztof Wojda, ZKB Boks Zabrze.
Krzysztof Wojda zwycięzcą, a na pewno zwycięzcami są obydwaj.